Szkła ochronne i case'y to coś, co każdy z nas kupuje praktycznie wraz z nowym telefonem, albo bardzo szybko żałuje, że tego nie zrobił, gdy już wyląduje w serwisie z pękniętym ekranem czy rozbitymi pleckami. Jakie więc wybrać najlepsze akcesoria do telefonu? 3mk ma kilka ciekawych propozycji i właśnie dziś im się przyjrzymy. Jeśli oglądacie nasz kanał co najmniej 3 lata, to pewnie pamiętacie, że w listopadzie 2022 roku pojawił się już odcinek z przeglądu oferty 3mk, jednak od tego czasu sporo się pozmieniało, a ich wachlarz produktów rozszerzył się o parę nowych urządzeń. Zaczynamy od nowej ładowarki bezprzewodowej 3mk Mag Rocket, która zastąpiła poprzedni model Hyper Wireless Charger. Tym razem nie znajdziemy jednolitej białej konstrukcji, dostępna jest tylko wersja czarno-biała i moim zdaniem minimalizm trochę na tym traci, ale podejrzewam, że jest to celowy zabieg, bo gdyby ten magnetyczny pierścień był czarny, to trudno byłoby go namierzyć w ciemności, a tak od razu rzuca się w oczy. Poza tym, gdy już znajdzie się na nim telefon, to kompletnie go zasłania i nie zwracamy na to nawet uwagi. Mag Rocket wspiera najnowszy standard Qi2, czyli ulepszoną wersję bezprzewodowego ładowania opartą na aplowskim MagSafe'ie z magnesami dla najoptymalniejszego pozycjonowania telefonu podczas ładowania. Dzięki magnesom telefon za każdym razem trafia idealnie w miejsce, gdzie znajduje się cewka ładująca, co ogranicza stratę energii i optymalizuje prędkość ładowania. Kompatybilność wsteczna z urządzeniami, które nie posiadają takich magnesów, też oczywiście jest, ale tylko wtedy, gdy ładowarka leży na płasko, bo po rozłożeniu smartfon bez magnesów po prostu się na niej nie utrzyma. Trend wśród producentów jasno jednak pokazuje, że coraz więcej telefonów, i to nie iPhone'ów, będzie wykorzystywało tą technologię, chociażby patrząc po najnowszych Samsungach czy Pixelach od Google'a i ich technologii Pixel Snap. Konstrukcja jest rozkładana, więc poza telefonem mocą 15 W można równocześnie ładować też słuchawki 5 W i zegarek 3 W. Niestety nie każdy, bo Watch od Samsunga, którego mam na stanie, nie chciał się nawet przyczepić w tym miejscu, ale producent jasno na stronie wspomina, że chodzi tu stricte o Apple Watche. O stanie ładowania informują nas z kolei dyskretne diody w podstawie, biała sygnalizująca gotowość do działania, niebieska ładowanie, a zielona pełną baterię. Teraz na szybko zajmijmy się obudową Satin Armor Mag Case, tym razem do iPhone'a 17, którego akurat nie mam pod ręką, bo swoją premierę miał raptem parę dni temu, ale konstrukcja ta jest identyczna tak jak w poprzednich modelach. W skrócie, dwuczęściowa obudowa z poliwęglanowymi pleckami, które są sztywne i nie żółkną, tak jak to często bywa w tych tanich case'ach z poliuretanu. Do tego kompatybilność z MagSafe oraz certyfikat odporności Military Grade Standard 810H. W praktyce oznacza to ochronę przed upadkiem z wysokości 122 cm, czyli trochę więcej niż z kieszeni na ziemię. Dodatkowo chronione są też aparaty, a przyciski są dobrze wyczuwalne.
Teraz coś dla tych, którzy często korzystają z telefonu w zatłoczonych miejscach. Wyobraźcie sobie, jedziecie w zatłoczonym tramwaju, jest godzina 17, ludzie wracają z pracy, no jest po prostu duży tłok. Piszecie ze znajomymi i nagle ten jeden śmieszek wysyła na grupie, powiedzmy, średnio odpowiedniego mema. No, nie jest to na pewno najprzyjemniejsze uczucie, gdy macie świadomość, że wszyscy ludzie wokół też go mogli zobaczyć i właśnie aby się przed tym chronić, mamy matowe szkło prywatyzujące Hard Glass Matte Max Privacy. To klasyczne szkło 9H z dodatkowym filtrem polaryzacyjnym, który zwęża kąt widoczności do zaledwie 28 stopni, dzięki czemu jest przejrzyste jedynie gdy patrzymy na nie na wprost. Patrząc od boku, telefon wygląda na wyłączony, a wyświetlane treści widzicie tylko wy. Zestaw zawiera wszystko do samodzielnej aplikacji, a specjalne wycięcia sprawiają, że przednia kamerka, jak i Face ID działają bez problemu, ale nie jest to jednak rozwiązanie pozbawione wad. Po pierwsze, takie szkło nie jest idealnie przeźroczyste, więc kolory będą lekko zniekształcone, a nasycenie czerni drastycznie się zmniejszy, pogarszając również kontrast. Co więcej, na białym tle dość wyraźna jest też struktura filtra, co sprawia wrażenie, jakby pojedyncze piksele wyświetlacza nagle stały się wyraźniejsze, a sam komfort korzystania z telefonu na zewnątrz również spada, bo w takiej matowej powierzchni słońce dużo bardziej się rozprasza, tworząc jedną wielką białą plamę. Także jeśli zależy Wam na idealnym obrazie, bo na przykład robicie dużo zdjęć, to to zdecydowanie nie będzie najlepszy wybór, jednak do ochrony prywatności to naprawdę fajne rozwiązanie. Dużo bardziej uniwersalne będzie 3mk Hardy Ultra Glass. Ten model trafia do nas w zestawie z aplikatorem, więc instalacja jest jeszcze prostsza i praktycznie nie ma szans, że powstaną Wam jakieś bąbelki, których nie będziecie w stanie pozbyć się przy pomocy dołączonego narzędzia. Po aplikacji ekran pozostaje idealnie przejrzysty, przednia kamera i Face ID działają bez zastrzeżeń, a ekran zyskuje solidną ochronę. Producent chwali się ponadto przy tym, że to szkło ma wytrzymałość bazaltu i no, działa to na wyobraźnię, bo przecież skała wulkaniczna na pewno jest twarda. Szkopuł w tym, że według internetu twardość bazaltu waha się między 5 a 8 w skali Mohsa, czyli mniej niż poprzednie szkło i też mniej niż Hardy sprzed 3 lat, który jasno na pudełku miał napisane 9H. Sprawdziłem więc, co na to strona producenta i tam jakby widnieje informacja o twardości 9H. Myślę więc, że jest to taki średnio udany trik marketingowy, bo przecież zamiast mówić o twardości jak bazalt, dużo lepiej byłoby powiedzieć twardszy niż bazalt i to dopiero działałoby na emocje. Dodatkowym bajerem jest powłoka antybakteryjna z nanocząsteczkami srebra, która ma eliminować do 99% bakterii, wirusów, grzybów i pleśni, a biorąc pod uwagę, że ekran telefonu posiada więcej zarazków niż klapa publicznej toalety, to na pewno przydatna rzecz, przynajmniej w teorii, no bo za bardzo nie ma tego jak sprawdzić. Podoba mi się też, że w kolejnej generacji pozbyli się tego graweru w lewym górnym narożniku, na który narzekałem prawie 3 lata temu, bo bez niego front prezentuje się nienagannie, a szkło jest niewidoczne na pierwszy rzut oka. Generalnie bardzo poprawne szkło, nie ma się tu do czego przyczepić, bo przepuszczalność światła jest wzorowa i nie możemy mówić tu o jakichkolwiek zniekształceniach, ale cena 150 zł to jednak trochę dużo jak na szkło na telefon, więc jeśli nie zależy Wam szczególnie na tej ochronie przed mikrobami, to skłaniałbym się w stronę tańszych propozycji tego producenta. No i na koniec coś dla kierowców. Bezprzewodowa ładowarka samochodowa w standardzie Qi2 3mk Hardy Aero Charger. Dzięki technologii Qi2 montaż telefonu jest błyskawiczny i nie wymaga żadnych zaczepów czy klipsów. Wystarczy tylko przyłożyć urządzenie do ładowarki, a mocne magnesy zajmują się resztą i nawet podczas jazdy po wybojach telefon nie powinien się odczepić i spaść. Maksymalna moc, jaką AeroCharger jest w stanie dostarczyć, to 15 W, jednak w zestawie nie dostajemy żadnego stosownego zasilacza i aby korzystać z pełnej mocy, trzeba dokupić osobny. Po podłączeniu do zbyt słabej kostki, np. takiej 5V 1A, telefon może wyświetlać, że jest ładowany, ale w rzeczywistości jego poziom naładowania będzie tylko spadać, zwłaszcza po uruchomieniu jakiegoś Spotify'a, o nawigacji już nie wspominając. Z fajnych feature'ów całość bardzo prosto montuje się na kratkę klimatyzacji, a wbudowany dodatkowy wentylator dba, by telefon był chłodny podczas ładowania, nawet jeśli klima w waszym aucie jest nie do końca sprawna. Jeśli szukacie jeszcze dodatkowej ochrony, to w ofercie 3mk znajdziecie też szkła na obiektywy aparatu do najróżniejszych modeli smartfonów. A na dzisiaj to tyle, do zobaczenia i cześć!